Witamy wszystkich serdecznie na koniec listopada z pięknego, słonecznego Las Vegas.
To już ostatni dzień, właśnie się szykujemy do wyjazdu. Przyjechaliśmy tutaj pod odkurzacze wyczyścić samochód, jedziemy zaraz na myjnię, oddajemy furę, lecimy na lotnisko. Pewnie będziemy za wcześnie, no tak, ale <laughs> pewnie będziemy za wcześnie, ale to nic, lepiej być za wcześnie niż za późno.
Jedziemy. No.
Może będziemy mieli chwilę czasu, żeby jakiś odcinek sklecić. I co, zabieramy się do roboty i przed nami kolejne miejsce. Teraz jedziemy gdzie?
Do Meksyku.
Viva Mexico!
Si, si, cabrón, mi amigo.
<laughs>
<laughs>
Tak, będziemy mieli szansę przetestować swój español. <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie.
No, Klaudia, trzymaj kciuki.
<laughs> Pozdrawiamy naszą nauczycielkę. Mam nadzieję, że wierzysz w nas. <laughs>
<laughs> Dobra, bierzmy się do roboty.
Tak. Proszę bardzo, tutaj na stacji benzynowej mamy darmowe odkurzacze. Sprzątaj, sprzątaj, dobrze.
A ty za swoją połowę się bierz.
Dobra, biorę się do roboty, bo nie mamy czasu.
No.
Widzimy się później. Albo jeszcze wam pokażę. No trochę się nasyfiło, no.
No. No i dokładnie.
I się myjemy.
Co prawda wyszło nas 11 dolców, nie 8, bo mieliśmy poleconą za 8, ale tu jest ich 5, nie chciało się już do wszystkich podjeżdżać. Wzięliśmy podstawową wersję za 11. Na początku dwóch chłopaczków nam opukało, trochę szmatą i tak dalej. I teraz w automatycznym sobie suniemy.
Ja to pierwszy jas.
Ładnie będzie.
Pierwszy jas.
Pierwszy raz?
Pierwszy jas!
Pierwszy raz! Wow!
Wow!
<laughs>
Pierwszy raz! Na takiej myjni.
O ja.
Hua! O Jezu.
O ja. Ale fajna!
O tak, tak.
No. Dokładnie. Nie, no i dobra, i jedziemy oddać samochód. Mamy nadzieję, taką cichą, że nam dokładnie, żeśmy go ładnie odkurzyli, że nie naliczą nam jakichś dodatkowych kosztów.
Że dobrze wyczyściliśmy. Bo ogólnie jest taka sytuacja, że nie musicie tego robić. Możecie oddać samochód w jakimkolwiek stanie i oni sobie go tam już czyszczą. Tylko że oczywiście trzeba za to zapłacić, ale my nie chcemy tam płacić, bo na pewno by doliczyli więcej pieniędzy. A my za 11 dolków umyjemy, sami odkurzyliśmy za free, szmatką przetarliśmy i jest jak nówka sztuka.
Nawet zapach mamy.
Tak, nawet zapach dostaliśmy na myjni w ramach No, od tego mycia tutaj.
Dobrze, przez mieszkanie w samochodzie <laughs> przez 7 dni czy 5, to się nie dziwię.
Spoko.
A jakoś w ogóle szmaty żadne nie przetarły tego.
Tak.
Nie było to takich... Ja jak wjeżdżałem w taką, to były zazwyczaj takie wałki.
O, patrz, nawet suszarki są.
No wiem, ale powinny być takie wałki, które przejeżdżają po wszystkim. Ja coś czuję, że będziemy musieli doczyścić go, Justyna. Jadąc po autostradzie była rozerwana opona. Jechałem jakieś 70-80 mil na godzinę i wjechałem w tą oponę normalnie, czułem, jak uderzyła. I jest smuga na zderzaku od opony, więc guma jest po prostu wytarta. I jestem ciekaw, czy w ogóle tą wodą, chlapaniem to oni wytarli tą gumę. Wątpię, że wytarli.
Zaraz sprawdzimy.
Idziemy oglądać samochód. Chodź, zobaczymy, co zrobili. Dobra, dawaj ścierkę, już widzę od razu. <laughs> No, gumę też trzeba wytrzeć, Justyna.
Tak?
No, zobacz. Widzisz tu na dole?
No.
Jest ta guma niestety.
To właśnie to.
Tu jest cały bok brudny. Zobacz, zobacz.
Ale lipa.
No i...
Dobra, musimy wytrzeć jeszcze.
Albo iść do myjni jeszcze jednej. No dobra. Dawaj ścierkę, bierzemy się do roboty.
Trzymaj. I dobra, udało się. Furę odstawiamy, tak? Zostawiamy kluczyki w środku, otwarty samochód.
Pani tylko przeszła dookoła, zobaczyła, czy nie rozbity i tyle.
Tak, elegancko umyty. Ale musieliśmy sporo go czyścić sami, bo tam na tej myjni to tylko ochlapali wodą i tyle. Idziemy jeszcze tutaj zmienić maila, bo nam wcześniej źle wpisali. I chyba tyle, wszystko jest git, nie? Ale nie sprawdzają mocno tych samochodów, tak tylko przeszła i tyle.
Nic w ogóle tam. Zajrzeli tylko, czy nie rozbity.
No, dobra. Już pani na nas czeka i zaraz lecimy na lotnisko. A my tak się stresowaliśmy, bo tam zauważyliśmy dopiero jak czyściliśmy samochód, że kołpaki były popękane.
Kluczyki na desce. Ta.
Ale oni chyba nie zwracają aż na takie duperele uwagi.
W ogóle.
Tylko jakiś tam duży, jakby było wgniecenie jakieś takie większe czy coś, no to wtedy.
Tak. Lekko było przerysowane, bo wjechałem w tą oponę na autostradzie.
Tak.
To ta opona się odbiła, bo bardzo dużo rozerwanych opon jest na autostradach. Uważajcie na to, bo w trakach pękają po prostu. Więc uważajcie, jak jedziecie, to była ciemna noc, jak jechałem i mówię, nie zdążyłbym nic zrobić. Musiałem w tą oponę wjechać. Ona była na samym środku rozłożona i w jednym momencie była tak zagięta. I tam, gdzie była zagięta, to na zderzaku nam się odbiła, a jak żeśmy ją umyli i wytarli, to się okazało, że...
O! Chodź tutaj.
Chcesz tu? To idź.
No.
To ja czekam. To się okazało, że jest tam lekka rysa.
Tylko czekaj, bo do niej jest...
Thank you. Terminal 3. Jedziemy.
Jedziemy!
Samochód oddany.
Takosy czekają!
No, tortillas. Tortillas.
Hi.
3, 3.
3, Terminal 3.
Yes, 3.
All right, take your bag up front.
Yeah, thank you. Dobra. Tam na froncie kładziemy sobie rzeczy. Tutaj synka musimy położyć, tak. Dokładnie. No i ruszyliśmy, lecimy. Jedziemy już na terminal. O, tak wygląda, możecie sobie właśnie plecaki, walizki zostawić, więc spoko, to jest całkowicie darmowe i wynajmujecie sobie samochodzik. Enterprise, firma, polecamy.
Polecam.
Bezproblemowo w ogóle, za grosze wynajęliśmy ten samochód tak naprawdę, no zależy jak przeliczać, ale 375 dolarów to było chyba.
377 to tam 1550 zł, tak w zaokrągleniu.
Akurat po takim kursie, za tydzień czasu
No to jak na amerykańskie ceny, to luksusowo.
Toyota Corolla naprawdę spoko, w sedanie, wygodnie, w automacie.
I jak będziecie brać sobie samochód, to musicie jednak pamiętać o tym, żeby był w miarę komfortowy, bo tutaj jednak te trasy są strasznie długie, więc jakbyśmy wzięli pierwotnie ten taki mały, który mieliśmy wziąć, to byśmy się jeszcze gorzej umęczyli.
Masakra, strasznie.
A ta Toyotka była naprawdę taka wygodna, no.
I podsumowując, Nowy Jork był tak zaplanowany mniej więcej i bardzo fajnie było go zwiedzić. Mieszkać byśmy tam nie chcieli, ale zobaczyć go jest naprawdę super.
Nie.
I wszystko, co tam się dzieje, można robić co się chce i być kim się chce. Las Vegas jest piękne, jak dla mnie. Mógłbym tu normalnie mieszkać.
Tak, no, fajne jest.
Jest cieplutko, u nas już śnieg pada, a my w koszulkach chodziliśmy. No, nocą jest chłodno, no bo jak na pustyni, nocą jest chłodno, w dzień jest bardzo ciepło. Nie byliśmy oczywiście na tych typowo świecących, kurcze, i na Fremoncie nie byliśmy, bardzo chcieliśmy, ale nie zdążyliśmy, bo głównie były parki narodowe, które były niewypałem i no wszystko.
Nie wypałem pod kątem organizacyjnym, bo same parki były super.
O tak, tak. Ojej, no piękne, naprawdę.
Ale nawet jak rozmawialiśmy z Polakami, no to tutaj chwalą sobie życie w Las Vegas, że nie musisz mieć dużo, a czujesz się jak milioner.
W sensie tak, że tu nie ma takich, jak pracujesz po prostu i masz jakąkolwiek pracę, to jesteś w stanie sobie wynająć mieszkanko i sobie spokojnie żyć, no.
No i ceny są stosunkowo tanie do innych stanów. Bo na przykład tak jak byliśmy w Kalifornii, to w Kalifornii nawet o ponad dolara była tańsza, tfu, nawet droższa była już benzyna o ponad dolara w Kalifornii.
No, tak, 4, 4,50, 4,30, a tu za 3 nawet tankowaliśmy.
Tak, tak, więc no znaczna różnica. Dolar, dolar 50, no to jest 5-6 zł, tak?
Dużo. No, więc tak, więc mimo wszystko fajnie.
Więc dużo.
I na pewno tu się jakąś można by było pracę znaleźć, więc jakby ktoś chciał się przenieść, Las Vegas polecamy. <laughs> I sami na pewno wrócimy, bo nie zobaczyliśmy wszystkiego, co chcieliśmy, więc kiedyś pewnie jeszcze wrócimy do Las Vegas. Mamy taką nadzieję, nie? Na razie, kochanie.
Że już siedzimy i siedzimy i mamy opóźnienie. O,
Dopiero zaczęli ludzi wpuszczać.
dopiero zaczęli wpuszczać, a już godzinne opóźnienie, już powinniśmy być dawno w powietrzu.
Tak. Bo samolotu nie było, nie przyleciał, bezczelny. No i trudno, no. Siedzimy sobie na podłodze.
Siedzimy sobie, gadamy. <laughs>
Szkoda, że cię nie ma, ale my siedzimy.
Tak. <laughs> I sobie siedzimy.
No, fajnie jest, fajnie.
Ale przynajmniej darmowe Red Bulle rozdawali na lotnisku, bo teraz w weekend jest Formuła 1, a Formuła jest organizowana przez Red Bulla i mamy darmowe Red Bulle.
Tak. Dokładnie, więc siedzimy i szczęka nam lata.
Zero sugar.
<laughs> Od Red Bulla, od kofeiny.
No. Ja się wstrzymuję, żeby wziąć leki na astmę, bo jak jeszcze sterydy sobie pierdyknę, to już w ogóle wylecę w powietrze bez samolotu.
Sama tam dolecisz do tego Meksyku. No, więc o właśnie, Red Bull wchodzi. No, widać. Nie, ja stwierdziłem, że nie piję teraz. Ładuję sobie tylko telefon i czekam, żeby wejść, żeby sobie odpalić jakiś serial na Netflixie.
O. Ja poproszę o ten, wejście z pierwszeństwem.
I tyle.
<laughs>
<laughs> Od żarcia. Chyba.
Nie, to nerka.
<laughs> No, więc tak, więc
<laughs> Więc czekamy.
dalej.
Takosy muszą poczekać.
No, niestety. Dokładnie. I churros.
Churros, no.
<laughs> No.
Ja churrosy to już od pół roku chcę. I Kamil, poczekaj, w Meksyku sobie zjesz prawdziwe.
No prosto, że tak. Lepiej jeść prawdziwe, a nie jakieś tam wymyślne. No nie?
No tak, ale
No. Jakieś amerykańskie.
to jutro będą takosy i churrosy.
Dobrze. No i jesteśmy po odprawie. Po półtorej godziny spóźnienia? Chyba? Półtorej godziny spóźnienia.
Już powinniśmy być w powietrzu.
Samolot czeka, jak widzicie. No nie, to samolot zasłoniłaś mi, ja pokazuję samolot na zoomie. A ty mnie żeś zasłoniła bezczelnie. Tak, taki pewnie Ryanair. W ogóle lecimy liniami meksykańskimi, jak się nazywa? Viva?
Viva.
Viva. Viva Mexico.
Viva Areo.
Dokładnie. No, minus jest taki, że nie siedzimy razem.
W końcu.
Szkoda.
Mam cię dosyć.
Tak? Kto najwięcej płakał, że nie siedzimy razem?
No ja.
No. No ja na samym końcu, Justynka gdzieś w połowie, więc...
Może uda się przesiąść.
Ale jest tak pełny samolot, że nie wiem, czy mi się uda, bo ładowanie go było bardzo długie. Ale dobra, damy radę. 4 godziny lotu przed nami, więc w sumie niedługo, nie? Justynka.
Tak szybciutko będzie. Mam nadzieję.
No to vamos. Kurde.
On vacation. Na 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 na. Na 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 na.
No i dobra, wychodzimy. Thank you. Thank you. Dobra, wychodzimy, wychodzimy. Thank you. Z samolotu. Nie ma Justynki, widzę, że już poszła. Nie czekała na mnie. Dziwne. Ja mam nowego kolegę, Angela, który jest właśnie z Meksyku, ale mieszka w Las Vegas. Poznaliśmy się w samolocie. Wymieniliśmy się numerami. Fajnie poznawać trochę ludzi. Próbował mnie uczyć trochę hiszpańskiego. Trochę z nim rozmawiałem, bo powiedziałem, że się uczę. Więc miło. O, jest! Moja żonka! Się stęskniłem za tobą. Ojoj. Nie widziałem cię 4 godziny.
No masakra, ja nie chcę bez ciebie więcej.
Ja też nie chcę. Masakra, to te 4 godziny to tak mi było jakoś smutno, że ciebie nie było.
No.
Naprawdę, mimo że oglądałem film.
Mi się płakać chce.
<laughs> Ojoj. Nie, już jesteśmy. Jesteśmy. <laughs> No.
O, tak długo nie wychodziłeś.
Co? No bo byłem na samym końcu.
No wiem, myślałam, że cię tam już te Szwedy zebrały gdzieś.
No. No co ty? Właśnie poznałem jednego i już mamy nawet numer do niego i w ogóle, no, żeśmy się wymienili kontaktem.
O.
Ale fajnie. Ciężko bez ciebie, <laughs> wolę z tobą. Ja nie chcę bez ciebie. Ech. Dobra, teraz żebyśmy tutaj zrozumieli wszystko na lotnisku. No nie smuć się. Kocham cię. Dobra, idziemy, zobaczymy, jak jest z wizą. Ze wszystkim. <laughs> Jak z wizą, zobaczymy, czy w ogóle nas wpuszczą do kraju. <laughs>
W ogóle jeszcze się tak zestresowałam, bo jak wylądowaliśmy, to od razu włączyłam internet i dostałam maila, że dostaliśmy wiadomość z tego noclegu.
No.
I zrozumiałam, że nam to odwołali, bo taki mamy zajebisty hiszpański. A pani prosiła o potwierdzenie, czy będziemy i na szczęście jest wszystko okej.
Aha, dobra.
I od razu sprawdziłam, gdzie wylądowaliśmy. <laughs>
No tak, bo mieliśmy małą pomyłkę, Justynka źle przeczytała i na początku w ogóle, jak mieliśmy nocleg, to było, ona przeczytała, że lądujemy w Ciudad Juarez, czyli jednym z najniebezpieczniejszych miast na świecie. No i była chwila stresu.
Bo tak mi Google Maps powiedziały.
Tak, jakiś błąd jej wyskoczył.
Ale na szczęście to jest tylko błąd w goglach, bo jak wpisałam lotnisko Mex, skrót, to mi wyskoczyło właśnie ten Ciudad Juarez.
Chcesz do toalety?
Ale tak, muszę. Ale się okazało, że jednak to jest Ciudad de Mexico.
Tak, tak, dokładnie. No leć, leć, to ja poczekam, zaraz ja pójdę też. No, więc przygód niemiara. Dobra, wylądowaliśmy, będziemy jechać teraz jakąś chyba Uberem, nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. Do noclegu, bo już jest dość późno, więc tam... Nie no, Meksyk nie jest niebezpieczny. Samo Mexico City, więc spokojnie byśmy mogli komunikacją, ale Uber nas kosztuje chyba 30 zł, jak się nie mylę, ale dowiedziałem się od Angela, którego poznałem właśnie w samolocie, że dobrze jest wymieniać sobie dolary na lotnisku od razu. Bo ponieważ jak pójdziemy gdzieś do banku czy coś, to będą zawsze troszeczkę słabszy kurs i jednak na lotnisku na lotnisku tutaj w Mexico City głównym jest dobrze od razu wymienić sobie banknoty, bo mają dobry kurs, nie najgorszy i najlepiej mieć tylko 100 dolarówki, powiedział, bo jak mamy mniejsze, to od razu dają gorszy kurs, a jak masz dobre 100 dolarówki, to warto sobie tutaj wtedy wymienić. Więc jest szansa, że chyba jeszcze dzisiaj podejdziemy, zaraz powiem to Iwonce, Justynce. Zaraz powiem to Justynce, jeszcze może dzisiaj podejdziemy i wymienimy trochę waluty. Zobaczymy, po jakim kursie. Dobra, jesteśmy po odprawie. Pani niedużo pytała, nie?
Zapytała się tylko, na ile przyjechaliśmy, postawiła pieczątkę i wyszliśmy, także zwinnie, szybko, nie potrzebujecie żadnej wizy, żeby wjechać do Meksyku, ani... No w sumie nic, no nic, no.
Nic nie zapytała, no wjechaliśmy i tyle.
Pamiętajcie, polski paszport jest bardzo silny, możemy podróżować naprawdę do wielu miejsc na świecie.
Dokładnie, więc generalnie wychodzi tak, że my powiedzieliśmy, Justynka mówi, powinieneś powiedzieć od razu ile, ale tak naprawdę nie wiemy, ile tu będziemy. Powiedziałem tydzień, może dwa, później będziemy jechać raczej na Karaiby, a ona okej, no i tyle, no ale...
Ale lepiej jest powiedzieć nawet, tak, ale lepiej ogólnie powiedzieć, że nie wiem, przyjeżdżacie na miesiąc, a zawsze możecie wylecieć wcześniej.
Patrz, nie ma naszych plecaków, albo już ukradli. <laughs> Idziemy zobaczyć exchange, dobra, chodź, sprawdzimy exchange.
Czekaj.
Bo podobno jest dobry kurs, to zobaczymy, jaki kurs. Generalnie my jak sprawdzaliśmy w takim walutomacie aplikacji i na Revolucie, no to wychodziło, że w tym momencie na Revolucie za 100 dolarów można dostać 2000 peso, tam 2030, 2050. No jak podeszliśmy tu do tego exchange place za nami, co jest właśnie jak widać, nawet wam zbliżę, to powiedziała mam pani 1500 peso, więc 500 peso w plecy, dlatego na razie nie wymieniamy, nie ma co, chociaż przydałoby się cokolwiek, <laughs> byśmy chcieli mieć, no ale...
Dobra, ogarniemy sobie, mamy ten, dolarami też można płacić.
Można, tylko że to się nie będzie w ogóle opłacało, musimy wymienić.
To jutro na spokojnie sobie to zrobimy.
Kurde, 500 peso to jest bardzo dużo.
Na wymianie.
To jest jakieś 100 zł?
No. Czy wymieniamy 100 zł, żeby tylko mieć po prostu na razie peso?
Nie.
Jak myślicie?
Nie.
Dobra, żona zarządza, no to poradzę, nic nie poradzę. Stęskniłem się za tobą.
Nie, też.
<laughs>
Straszliwe.
No dobra, czekamy teraz tylko na walizę i jedziemy do Mexico. No i dotarliśmy.
To znaczy jeszcze jesteśmy na lotnisku.
No tak, ale bagaże już mamy, jak widać, i jesteśmy przy dwóch.
<laughs> Tylko mi tak pobrudzili plecak. Dziady.
Pokaż. Ojejciu, pobrudzili plecak. No jak on może ci się w podróży nie pobrudzić?
A był taki ładny, amerykański.
Szkoda. <laughs> No, zobaczcie, mamy dwóch Meksykańców i taką formułę fajną. Aż wam pokażę normalnie. Oni wszyscy z tą formułą coś mają, ale to mi się podoba. Fajnie to wygląda. Trochę mi przypomina jak to ten Philipp Plein, tak?
Tak.
Ta czacha w ten.
Dobra, idziemy szukać Ubera.
Idziemy szukać Ubera. W ogóle wyjścia.
Tam.
Gdzie jest wyjście? Jak było wyjście po tym, po hiszpańsku? Exit.
Exit.
<laughs> Chyba tak. Dobra, cicho, bo nasza nauczycielka z hiszpańskiego usłyszy i będzie kicha.
A nie Salida?
Dobra. Saluda? Salir to odchodzi, czyli salir tak samo pewnie te.
Salida. Nie, Salido to wyjście chyba.
No, gdzie teraz?
Nie wiem.
No taksi. No. Idziemy dalej. No, thank you.
O, Salida, dobrze mówiłam. To Salida, no.
Salida, no, salida. Teraz wszyscy nam taksi proponują stąd. Spoko, tylko że to będzie miliony monet. Minus jest jeden, mamy tylko dolary. I drugi minus, mamy tylko stówę. Więc wiesz, co to będzie?
Nie no, kartą ja zapłacę za Ubera.
No. Dobra, ale gdzie my idziemy w ogóle?
Nie wiem, ja bym się gdzieś zapytała.
No właśnie, to trzeba w informacji. Bo tutaj to będą nas łapać wszyscy na ten.
Dobra, poczekaj, inaczej, Uber.
Ubera mamy zamówionego i od razu wam proponuję podejść pod drzwi do szóstki, nie?
Tak, bo tam jest mafia taksówkarska i nie wpuszczają Uberów. Od szóstki do tam, w tamtą stronę.
Dokładnie, więc... Czyli szóstka, piątka, czwórka. Tu możecie zamówić Ubera. O siódemka to są autobusy. To jest Chevrolet? Czy nie?
Nie.
Nie. Taksi jakaś. My jakimś Chevroletem będziemy jechać. Z panem jak?
Salvador Alexis.
Salvador Alexis. Na pewno Mexicano. <laughs> Dobra, czyli czekamy na Ubera i zaraz jedziemy. Uber nas kosztuje 11 minut, czyli jakaś trasa, ile mamy? Tam jest? Niedużo, 19, 30 zł, no.
Niedługo, no 30 zł generalnie. 138 dolarów, trzeba byłoby to przeliczyć jakoś.
Dolarów?
Tfu, pesos.
<laughs> Trochę drogo. <laughs> No dobra, to czekamy, pakujemy się i zaraz nadajemy z samochodu, nie? To
Jedziemy.
jedziemy.
Jeżdżą jak wariaci oczywiście.
<laughs> Wszyscy tutaj na wszystkich trąbią i oczywiście się mijają na trzeciego, więc fajnie to wygląda. Pokażę wam, jak miasto wygląda.
Ale pytaliśmy pana i tak dla porównania taksówka by kosztowała 15 dolarów.
15 dolarów. No, a tu zadaliśmy 30 zł za to.
No to w sumie ile, no?
No nie no, 15 razy 4 trzeba liczyć teraz.
No.
No, to 60 zł.
No więcej, ale no tak, dużo, no dużo więcej, no w sumie tak.
Dwa razy więcej. No. No, dwa razy więcej za taksówkę. Więc nie ma co, lepiej brać Ubera. Tak. Trochę próbowaliśmy naszego hiszpańskiego, ale jest <laughs> słabiutki.
No jak się nie ma lekcji już od miesiąca, nie mamy lekcji, to już się zapomina.
No, nie trenujemy.
Ale wierzę, że szybko załapiemy z powrotem.
Tak. Dotarliśmy do hotelu. Po przygodach oczywiście, bo inaczej by nie było.
Ej, Jezusie!
W pewnym momencie wjeżdżamy w boczną uliczkę, w samym centrum jesteśmy, Mexico City, w samym, jakaś w ogóle wielka wieża przed nami i tak dalej. Wjeżdżamy w boczną uliczkę i cała ulica pięknych panien, <laughs> pięknych, no takich średnich.
No takie po prostu Red Street z Amsterdamu przyjechało, nie?
Dokładnie. I w ogóle tak, jedziemy tą ulicą, mijamy te panie, wszyscy się tak patrzą, ten w ogóle z Ubera to trąbi na wszystkie, nie? Mijamy, mijamy i w pewnym momencie on się zatrzymuje za tymi paniami i tutaj.
A że tutaj to nasz hotel, my przerażeni.
Ja mówię, kurwa, co jest? A zatrzymaliśmy się przed samą policją w ogóle, na szczęście.
Ja.
Wiesz, mówię, dobra, policja jest, nie? Okej. Wysiadamy, to tutaj, patrzę, rzeczywiście nazwa jest tam restauracji, hotelu, więc musi być hotel gdzieś wejście. Bierzemy plecaki, wchodzimy do środka i...
A tam policja.
<laughs> Ale fajnie, bo pani w recepcji w ogóle, nie? No ale dobra, spokojnie.
No i oczywiście tak, no, że 3 noce, coś tam, bo sobie wzięliśmy od razu na 3 noce i że możemy zapłacić, ale tylko w walucie, czyli peso meksykańskie. A oczywiście co? Oczywiście my nie jesteśmy przygotowani, bo ja byłam przekonana, że nam w ogóle hajs z karty pójdzie. No i oczywiście jest godzina 23 i my po nocy po Meksyku latamy, szukamy bankomatu.
Jeszcze lepsze jest to, że przecież nie zamieniłem tych pieniędzy na lotnisku, bo się nie opłacało. Bo potem myślałem jeszcze z Justynką, dawaj może chociaż 100 dolarów zamienimy, będziemy mieć tam 1500 peso.
Tak.
A za 3 noce wyszło nas 1000 peso.
1050 dokładnie.
1050 peso, więc na złotówki to jest 61 zł za dobę.
To 60 zł chyba zaraz.
No taki wzięliśmy lepszej klasy hotel na początek, nie? Zobaczymy, ale wejście po prostu mega. Wchodzimy na górę, już udało nam się znaleźć sklep, kupiliśmy sobie śniadanie. Po drodze po prostu oczywiście kupa meneli. <laughs> I oczywiście kolorowych panien pełno stało, mijaliśmy ich wszędzie.
Nie, poczekaj, tak?
No i wchodzimy do hotelu, oczywiście policja śpi w recepcji, chyba z 4 policjantów w recepcji spało. I przed drzwiami, jak ja bym wam... Ciekawe, czy uchylę, czekajcie, spróbuję wam uchylić.
70 zł.
Czekaj.
Tam też śpi policjant, patrzcie. Tu na kanapie. Więc generalnie, jak widzicie, nawet na kanapie śpi nam policjant przed pokojem.
Ja nie wiem, gdzie my jesteśmy w ogóle.
Więc tak, ale pokażę wam pokój. Generalnie, kiedy ja się tego uczę? Jest naprawdę ogromny. Uważam, że jest spoko. A, no i na recepcji dostaliśmy pilota do telewizora, widocznie kradli. Ja nie wiem, czy to nie są pokoje na noce, <laughs> bo obok jest pełno dziewczyn, ale jest czysto, schudnie, ładnie pachnie, nie jest źle. Czekaj, będzie Justynka w gorszych.
Ja nie wiem.
Ale wyjdźmy, mamy nawet chyba wyjście na taras.
<laughs> No właśnie próbowałam to otworzyć, ale czekaj, bo to chyba tu.
To jest do góry.
O, tu się otwiera.
O no. Kurde, widać dziewczyny, ale tam dalej stoją. Ty, mamy tarasik. W ogóle taki narożny. Tu mamy park od razu. Jak widzicie, musimy sprawdzić, co to za park, to rano wam coś więcej powiemy.
No jesteśmy w samym centrum, tam zobacz, jest kopuła tej, tylko nie pamiętam, co tam jest, jakiś tam...
Tak, tam jest jakaś kopuła, jakieś bramy. To się wszystkiego dowiemy już jutro. Tu w ogóle na rogu nie będzie widać. Zaraz pokażę wam palcem. Tu stoją dziewczyny <laughs> już.
A no, widać je.
A w ogóle z tej strony, puść mnie, też stoją dziewczyny, z tego co wiem.
Też nie widać.
Nie widać?
Nie.
A nie, bo one są tam za rogiem. No, ale... A tu stali policjanci pod samym naszym domem, nie?
Ja jestem mucho confused now. <laughs>
<laughs> No, jesteśmy tacy naprawdę, nie?
Nie wiem, dla mnie to było takie zderzenie po tym Nowym Jorku i Las Vegas, że muszę się z tym przespać naprawdę.
No.
Ale nie masakra.
Kurde, sieka.
Mam nadzieję, że mi się to odczaruje, no bo zobaczymy to w dzień, ale w nocy <laughs> było strasznie.
Ale ty, może schowajmy się z tą kamerą, bo te dziewczyny tu patrzą, kurde.
Nie no, przez balkon chyba to nie wskoczą.
No nie wskoczą, ale zadzwonią po kolegę. Dobrze, że mamy policjanta pod oknem chociaż, znaczy pod drzwiami, ale chrapie? <laughs> Nie wiem, czy wy go widzieliście. No, więc generalnie mamy przygód niemiara, jak sam początek. Sprawdzasz pościel?
No patrzę, czy jest w miarę czysto.
Dobra, jesteśmy w hotelu Oxford tak naprawdę. Znowu nagrywam klatę, no, bo mi ręka drętwieje. Ale pokój jest duży, jest fajnie, więc jak na razie spoko. Zobaczymy, co jutro będzie się działo. A ciekawe jak z Wi-Fi, bo nie sprawdzaliśmy.
A o to nie zapytaliśmy w ogóle.
Iść na dół? Idziemy na dół. Musimy, bo musimy wam skroić wreszcie te odcinki, bo my oczywiście nie mamy, mamy wypuszczony w tym momencie dopiero Berlin i wyjazd do Nowego Jorku, a mamy do was na nagrania cały Nowy Jork do wypuszczenia, chyba z 15 odcinków czeka, tylko oczywiście nie mieliśmy kiedy. No i mamy się wziąć za tutaj.
Zasięg jakiś jest, tylko hasło jeszcze potrzebne.
Dobra, to idę po internet. Kończymy na razie. I do zobaczenia jutro rano.
W kolejnym odcinku najprawdopodobniej.
Mam nadzieję, tak, zobaczymy jak to będzie, ale chyba w kolejnym odcinku. Z przygodami już z Meksyku. Hasta luego.